Aha, mówisz, żeby tu uważać, bo jest zarośnięta studnia, tak? Należy pamiętać, że w obecnych czasach człowiek jest gościem w Bieszczadach. Królują tutaj zwierzęta drapieżne i roślinożerne. Nocą do gospodarstw podchodzą watachy wilków, pojedyncze jednostki samotnych niedźwiedzi, nie wspominając już o kunach, lisach czy rysiach zaszywających się w najgęstsze i najtrudniejsze eksploracyjnie zagajniki bieszczadzkie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie.
Godzina po szóstej. Wstaliśmy tak, jak obiecywaliśmy sobie, że wstaniemy o godzinie 6. No ale już w międzyczasie <clears throat> Eli chrupie śniadanie, kończy już. Ja sobie parzę kawkę. Wziąłem specjalnie taki zaparzacz do fusiastej kawy, żeby nie pić fusów, tylko wodę z esencją. Wyciągnąłem taką filiżankę, przywiozłem ją specjalnie z Krakowa. Aneta mówi, a co ty filiżankę w góry będziesz brał do kawy?
Bez srebrnej łyżeczki.
Bez srebrnej łyżeczki. No i wyszło na to, że zapomniałem srebrną łyżeczkę i nie będę brał tej filiżanki w góry, w Bieszczady, tylko wezmę kubek. No a tak w ogóle to żartuję. No kto by porcelanę brał w góry, żeby się kawy napić własnej. Dzień rozpoczynamy wyprawą pieszą do opuszczonej wsi Mików. To jest taka boczna dolinka do Doliny Osławy, niewielkich rozmiarów. I będziemy chcieli sprawdzić, co się z tej opuszczonej wsi jeszcze zostało w Bieszczadach. Czy na pewno jeszcze to, co pokazuje mapa, co wyczytaliśmy z mapy. No i z przewodników.
Może już nic nie być.
Może nic nie być, może być totalnie zarośnięta.
Ulice po cerkwi i cmentarz czyli.
Mamy bliziutko, więc postanowiliśmy trochę jeszcze zboczyć z głównego szlaku. Wilków w polskich Bieszczadach można naliczyć kilkadziesiąt sztuk. Niedźwiedzi jest około 50, natomiast jeleni możemy doliczyć się nawet kilkaset sztuk. Warto uważnie stawiać nogi na bieszczadzkich szlakach ze względu na spotkanie z niebezpieczną i jadowitą żmiją zygzakowatą. Zdarzają się przypadki potrącenia głową o węża Eskulapa, który uwielbia zwisać z gałęzi drzew blisko sąsiadujących z bieszczadzkimi szlakami. No dobra, wystarczy tego straszenia. Przejdźmy do rzeczy.
Te burki w Bieszczadach to są strasznie towarzyskie. Kolejny dzień i mamy kolejnego przewodnika. Tym razem wygląda tak. Prowadzi nas do Mikowa, do opuszczonej wsi. Został jeszcze piec kaflowy. Podłoga drewniana. Tutaj widać, że poprowadzony komin koło pieca. Tam jeszcze daleko widzę w drugim pomieszczeniu kozetka wystaje. No, przewody doprowadzające prąd wyrwane. Przewodnik nas prowadzi po opuszczonej wsi Mików. No, prowadź, prowadź. No i co? Da się wejść?
W domu to raczej nie, chyba że będzie drzewo, ale...
Co? Zabezpieczone.
No.
A tutaj co mamy?
Bałagan.
No bałagan to wiadomo. Ale to już poodchodziło ze ścian. Tam dalej jeszcze są jakieś dechy. Elewacja już odpadła. I skrzynka rozdzielcza widzę. Aha, mówisz, żeby tu uważać, bo jest zarośnięta studnia, tak? Dobrze, że mamy długie spodnie, bo pokrzywy już po kolana urosły. A faktycznie jest studnia, zobaczcie. To zarośnięta. No, co tam jest? Ty tu trzeba chyba uważać, żeby na żmiję nie trafić, nie?
Coraz wcześniej na żmije.
Za wcześnie na żmiję?
Już jest chłodno.
No w sumie to może i masz rację. Aha, czyli to było główne wejście. Zobacz, bo są schody.
Tu albo tam. Tam ma też wejście.
Tylko konkretnie zarośnięte.
Tam gdzie pustka jest.
A tu może było dojście... Nie, tu było dojście do takiej przybudówki komórki drewnianej.
Jakaś komórka jakaś.
Na opał najprawdopodobniej.
No i tu.
Z tej strony główne wejście było.
Tutaj.
Tak. Ale zabite dechami.
No.
To tylko można było przez okno wejść. Tylko trzeba się wspinać.
Ja musiałbyś deskę urwać.
Tak wygląda w Bieszczadach oznaczenie dziur na drodze.
No to głęboka.
Oszczędności w znakach drogowych w Bieszczadach. Kawałek leszczyny. Ile to może mieć głębokości?
Pół metra.
Pół metra głębokości dziura.
Daj to w pionie, bo jest malowane, czyli musi być pionowo.
I już wszyscy wiedzą, żeby tędy nie jechać, bo dziura w asfalcie.
O.
Chciałbym tutaj przytoczyć pewną ciekawostkę. Jak zdajecie sobie sprawę, tereny Bieszczadów są bardzo mocno obecnie porośnięte lasami. Takie ogromne połacie lasu są bardzo mocno narażone na pożary, które mogą dokonać niesamowitych zniszczeń. W obecnych czasach takie mega pożary, które zabierają ze sobą ogromne powierzchnie lasów, wybuchają, słuchajcie, 6 razy częściej niż miało to miejsce jeszcze 30 lat temu, czyli w latach 90. ubiegłego wieku. Zdajecie sobie sprawę, że Bieszczady są bardzo mocno porośnięte lasem i ta powierzchnia jest naprawdę spora, jeśli chodzi o tereny Polski. Natomiast słuchajcie, gdyby odpukać zdarzył się pożar takiego lasu, no to ugaszenie go graniczyłoby naprawdę z wielkim cudem, z tego względu, że o ile Udałoby się ugasić pożar tych drzew, które wyrastają z ziemi, to słuchajcie, pożary potrafią latami się rozprzestrzeniać pod powierzchnią ziemi. Potrafią nawet przeżyć zimę i na nowo gdzieś rozniecić swój otwarty ogień w sprzyjających warunkach. Zbliżamy się już do centrum opuszczonej wsi.
Spoko.
Jeszcze tylko przejście nad rzeką. A już widzę pierwszy obelisk. Tutaj znajdowała się cerkiew. Przejdziemy sobie teraz dokładnie w miejsce, w którym stała drewniana cerkiew, wybudowana już w 1742 roku. Zapraszam tutaj panią kamerzystkę.
Wchodzimy w stary cmentarz.
Zapraszamy panią kamerzystkę. O, zobaczcie, my teraz znajdujemy się dokładnie w miejscu tej cerkwi, o czym świadczy okalający, zataczający takie półkole, można powiedzieć taka korona drzew, nie? Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste drzewo. Ktoś po prostu zostawił tutaj kamień, tak, dla uczczenia symboliki. Tutaj zobaczcie, widać jest taki małe wybrzuszenie.
Mogła być dzwonnica, z małym krzyżem.
Nie, mogło się to okazać, że są to po prostu zgliszcza, bo cerkiew razem z obok stojącą dzwonnicą, również drewnianą, spaliła się podczas palenia tej wsi.
W 47?
No, dokładnej daty nie wiem, więc nie będziemy tutaj kombinować. Ale Aneta, pewnie masz rację, no, że w 47. Chodźmy dalej jeszcze. A trzeba powiedzieć, że ta cerkiew tutaj, ta, która się spaliła, była drugą cerkwią, bo przed nią była pierwsza drewniana. No i tutaj weszliśmy, proszę Państwa, Pojedyncze, kurde, jakiś bąk. Pojedyncze jeszcze pozostałości po nagrobkach łemkowskich. Jeden, drugi, tam jest jeszcze trzeci. Oczywiście były tutaj krzyże prawosławne, ale albo uległy czasowi, poddały się czasowi, albo złomiarze, nie?
Albo złomiarze.
Mogli to zakosić. Tabliczka już nieczytelna, jedynie jeszcze pozostały gdzieś tam pojedyncze tutaj litery.
Ciężko ocenić wiek tych grobów,
Ten nagrobek jest jeszcze w miarę czytelny, ale data tylko widzę 1800 któryś.
bo oczywiście zatarłe.
A podejdźmy jeszcze do trzeciego nagrobka. Kręcisz cały czas? Ale tu jest, kurczę, tych ślimaków, winniczków. Właśnie przed chwilą niechcący jednego rozgniotłem, bo mi tylko tak pod nogami.
Uciekał, ale nie zdążył.
No nie widać, bo zarośnięte. Jest trzeci nagrobek, który się uchował. Może coś się uda wyczytać. Datę. Jest data. 1928 rok.
1928.
Czerwiec. Lipiec. 1928. No, a dotarliśmy tu dzięki kolejnemu naszemu przewodnikowi bieszczadzkiemu. Wczoraj mieliśmy innego, ale zwolniliśmy go.
Cerkwi i cmentarza.
A dzisiaj wzięliśmy sobie drugiego przewodnika, więc stoi właśnie za Edim. Panie przewodniku, gdzie teraz idziemy?
Chodź, Rex.
Rex, prowadź, prowadź.
Chodź.
No on na razie jest w szoku, bo nie wiedział, że tutaj tak to wszystko zarosło w ostatnich czasach. Parę dni temu jak tu był, to pokrzywa nie była po kolana, tylko była po kostki.
Nie ujedź na winniczku.
Dobrze, wychodzimy stąd. No. Mików. Nazwa tej miejscowości pochodzi od imienia Mikołaj i była lokowana w tym miejscu już ponad 400 lat temu. Dziś osada leśna, ale 100 lat temu Mików zamieszkiwało około 300 mieszkańców w ponad 40 gospodarstwach.
Oprócz drewnianej, nieistniejącej już cerkwi w Mikowie działał również drewniany młyn wodny. Dziś ruiny. Przez Mików przechodzi dawna kolejka wąskotorowa z przystankiem. Obecnie kolejka jest nieczynna i mocno zniszczona. Po 1945 roku Mików całkowicie zniszczono, a ludność wysiedlono. Kilkanaście lat później zaczęły powstawać pierwsze bieszczadzkie domki w tym miejscu, które zachowały się do dziś. A teraz ciekawostka. Mików łączy droga asfaltowa z Duszatynem, jednak jest ona wyłączona całkowicie z ruchu, o czym świadczą znaki drogowe zakaz ruchu. Osobiście przekonaliśmy się na własnej skórze, że zakaz ten jest nagminnie i notorycznie łamany.
Wiem, mam nadzieję, że gdzieś się znajdzie plecak.
Dzisiejsza reaktywowana miejscami pod kątem turystyki wąskotorowa kolejka leśna w Bieszczadach dawniej służyła w szczególności do wywózki drewna z tej okolicy. Stworzenie linii kolejki nie było łatwym zadaniem dla pionierów, ponieważ próby wykupienia gruntów pod budowę tej kolejki od ludzi żyjących na tych terenach często kończyły się fiaskiem ze względu na wygórowane ceny. Efektem tego jest mocno pokręcona, pełna niebezpiecznych zakrętów linia kolejki bieszczadzkiej, która nie mogła w wielu miejscach zostać wybudowana z powodu niemożności wykupienia gruntów. Odrestaurowana kapliczka z 1894 roku. I jeszcze można odnaleźć tutaj ślady dawnej wsi. Oczywiście spotkała ją taka sama końcówka życia, jak i większość tych wsi łemkowskich w Bieszczadach.
Całe spalone i zniszczone zarówno na ziemi.
Za kapliczką, zobaczcie, znajduje się pozostałość zabudowy. Aneta, chodź z nami.
Piwniczka.
Chodź, Aneta.
Zobaczcie, tu jest taka piwniczka. Nad piwniczką najprawdopodobniej znajdował się budynek. Można tam dalej podejść i tam zobaczyć, jak wygląda wnętrze.
Znaczy wyzumuję.
Na pewno składowali tu ziemniaki. Co niektórzy może winczaszko własnoręcznie pędzone. Patrzcie, a ten budynek, to co to za budynek może być, ten budynek?
Tamten?
Stodoła?
Z oknami?
No, krowa albo koń też może od czasu do czasu chciałby
To obora.
Tym bardziej może do mieszkania z oborą.
coś zobaczyć. Albo mieszkanie obora, nie? Po lewej stronie mieszkał człowiek, a po prawej miał
Tak. Po prawej była obora stajnia.
konie mógł na przykład mieć.
Ciepło.
Konia, krowę.
Pokryte jeszcze eternitem. Wylądowaliśmy w przydrożnej Nymbarze. Aneta tutaj z Edim lekko zgłodnieli, bo oni w sumie wcześniej ode mnie jedli śniadanie. I leci teraz co? Flaczki lecą.
Flaczki wołowe ponoć bardzo dobre.